Cześć, witam Was. Pokażę Wam, jak zrobić skórkę do programu ares. To zaczynamy. Prawym przyciskiem myszy klikamy na właściwości i znajdź element docelowy. Następnie przechodzimy do folderu dat, GUI i tu mamy swoje skórki. Otwieramy jakiś nowy folder z nazwą skórki. Ja sobie na przykład zrobię pomarańczowy. Zapiszę sobie w języku angielskim. I trzeba skopiować jakieś pliki z innego folderu. Sobie jakiś wybiorę, który przerobimy oczywiście. Wszystkie pliki kopiujemy, wklejamy do naszego folderu stworzonego. Otwieramy dokument tekstowy. Teraz musimy go zedytować. Pierwsze to trzeba wpisać nazwę skina, najlepiej taką jak folder. Następnie autora, swój link do jakiejś na przykład strony internetowej. Details, jakiś details sobie wpisujemy, możemy sobie wersję i datę, ja tego nie będę zmieniał. I zapisujemy. Następnie otwieramy wszystkie pliki zakolorowane na zielono, bo ponieważ to jest wygląd tej skórki, otwieramy sobie po kolei w programie jakimś, który edytuje obrazki. Ja sobie otwieram w Gimpie. Gdy nam już się to otworzy, sobie powiększę. Kliknę tak. I ja sobie użyję jakiegoś narzędzia barwiącego. Wchodzę w kolory. Balans kolorów na przykład. Sobie jakiś wybiorę.
O, pomarańczowy. Zrobię sobie ładnie pomarańczowe, zapamiętam oczywiście wszystko. Klikam OK i zapiszę ten plik. I otwieram następny plik. Zabarwię tak jak tamto. Zabarwiłem tamten plik. Wszystko po prostu zabarwię w te same kolory, żeby ładnie skórka wyglądała. Już to chyba wszystko zabarwiłem. I teraz napis. Też sobie go przerobię po prostu. Tu można już inny na przykład dodać napis. Sobie warstwę powiększę. I sobie teraz jakoś napis ładnie przerobię. To już bez różnicy, jak sobie chcemy go przerobić. Sobie będzie filtry, alfa na logo i na przykład mroźne.
Ładnie nam wyszło. Teraz tło sobie zabarwię na czarno, jak tam było czarno. Napis sobie jakoś zabarwię ładnie na pomarańczowo, tak żeby pasowało. Może być. Chyba sobie chyba zmniejszę. Przesunę to bardziej na środek i przytnę obraz. No i zapiszę po prostu. Nam się wszystko zmieniło. Po zakończeniu tego uruchamiamy ponownie Aresa. Wchodzimy w panel sterowania, skin i szukamy orange. Jak widzicie, wszystko się zmieniło ładnie. Napisy, wszystko. I to tak by będzie wyglądało. Chociaż można jeszcze to zedytować, najechania różne. Otwieramy znów folder ares, naszą skórkę. Te najechania są widoczne właśnie tu. Sobie możemy jako w Gimpie edytować. Ja nie będę aż taki bardzo dokładny. Oszczędzę na czasie i sobie na przykład zabarwię to na kolor jakiś. Mi się podoba ten zieleń, no to sobie ja zrobię zieleń. Tutaj najechany lub wybrany, już nie pamiętam dosłownie. Sobie też zaznaczę na jakiś inny kolor, żeby było to wszystko widać, żebyście mogli rozpoznać. Tu na inny kolor, na czerwony. To też sobie zabarwię na jakiś inny kolor. Chociaż tego w sumie nie trzeba. A ja sobie zabarwię, żebyście wiedzieli, o co mniej więcej chodzi. A to jest po prostu pod tym przyciskiem, no to tego już nie będę robił. Sobie zapiszę. Otworzę Aresa, uruchomię na nowo.
I teraz, jak widzicie, na 1 jest wybrany. Nam się zmienia wszystko. I to wszystko na